Zapach śmieci i wilgoć nocy przywierały do mojej skóry, gdy przeszukiwałam zawartość opuszczonego kontenera za zrujnowaną willą. Łokcie były przemoczone brudem, a moje dłonie, pokaleczone, trzymały resztki nogi od vintage'owego krzesła. Każdy kawałek drewna, który badałam, przywoływał wspomnienia sprzed miesięcy. Głos Ricardo nieustannie rozbrzmiewał w mojej głowie. Nikt nie będzie chciał kobiety, która jest bankrutem i bez dachu nad głową. Te słowa wrosły jak trucizna, niszcząc resztki pewności siebie, jakie mi pozostały. W tym momencie usłyszałam kroki za sobą, pewne i zdecydowane. Zbliżyła się elegancka kobieta w garniturze. Przepraszam, czy pani nazywa się Sofia Azevedo? Zapytała z wyrachowanym uśmiechem. Wyprostowałam się, próbując wyglądać mniej zdesperowanie, niż naprawdę byłam. Trzymałam nogę krzesła mocno, jakby była bronią. Tak, to ja, odpowiedziałam pewnym głosem, mimo zmęczenia i brudu, który mnie pokrywał. Jeśli przyszła pani w celu odebrania własności, proszę wiedzieć, że ta noga to dosłownie wszystko, co mi pozostało. Uśmiechnęła się spokojnie, pokazując profesjonalizm w kontraście do mojego opłakanego stanu. Nazywam się Vitulia Silva. Jestem prawniczką reprezentującą spadek Teodora Azevedo, powiedziała. Moje serce zatrzymało się. Teodoro, człowiek, który mnie wychował po śmierci rodziców, który wierzył w mój talent, który zachęcał mnie do kariery w architekturze, ten sam, który odciął mnie od swojego życia 10 lat temu, gdy wybrałam małżeństwo zamiast kariery. Pani wujek zmarł 6 tygodni temu. Cały jego majątek pozostawił pani, kontynuowała Vitulia. Wiadomość wydawała się surrealistyczna. Sekundy temu byłam na dnie. Teraz wszechświat zdawał się ze mną igrać, oferując nagrodę, której nigdy się nie spodziewałam. Próbując przetworzyć sytuację, wyszłam z kontenera, ocierając ręce o brudne dżinsy. 250 milionów, wyszeptała spokojnie Vitulia, wspominając wartość fortuny, w tym rezydencję w dzielnicy Gardens, kolekcję samochodów, nieruchomości inwestycyjne i większościowy udział w Hartfield Architektura. Podczas podróży do wygodniejszego miejsca myśli kłębiły mi się w głowie. 3 miesiące temu nadal należałam do klasy średniej. Dom, małżeństwo, dyplom z architektury, którego nigdy nie wykorzystałam. Ricardo zawsze dbał, bym była zależna finansowo. Gdy odkryłam jego romans z sekretarką, wszystko się rozsypało. Rozwód był brutalny. On wziął wszystko, a ja zostałam z niczym, oprócz zranionej dumy i walizki z kilkoma rzeczami. Czułam się upokorzona, ale rozbłysła iskra nadziei.
Witulia podała mi teczkę ze zdjęciami i dokumentami spadku. Każde zdjęcie rezydencji, kolekcji i firmy zapierało dech w piersiach. To było moje życie porzucone, mój talent ukryty, a teraz oferta nie do odrzucenia. Ale była jedna warunek. Objęć stanowisko CEO Hartfield Architektura w ciągu 30 dni i utrzymać je przez co najmniej rok. Odpowiedzialność była ogromna, a wątpliwości próbowały mnie sparaliżować. Nigdy wcześniej nie pracowałam zawodowo jako architektka. Po przyjeździe do butikowego hotelu poczułam, że jestem gotowa do nowego początku. Witulia wyjaśniła, że następnego dnia lecimy do São Paulo i że mam 29 dni na decyzję, czy przyjmuję spadek. Zgodziłam się. To była szansa, by przekształcić życie przerwane przez toksyczne małżeństwo w coś większego, kierując się wizją i spuścizną Teodora. Przeglądając stare notatniki, znalazłam zapomniane projekty, porzucone pomysły, marzenia, które nigdy nie opuściły papieru. Każdy rysunek, każda linia, każda notatka świadczyła o talencie, który nigdy nie został zmarnowany, jedynie odłożony na później. Ricardo już się nie liczył, jego opinia straciła wszelkie znaczenie. Prywatny samolot przecinał niebo, prowadząc mnie od życia w niedostatku ku przyszłości pełnej możliwości. São Paulo rozciągało się poniżej, a wraz z nim obietnica nowego początku i kariery, którą kiedyś porzuciłam, lecz która teraz miała rozkwitnąć. Rezydencja Azevedo, imponujący dom w dzielnicy Jardins, czekała na mój przyjazd. Margarida, gosposza, która opiekowała się mną w dzieciństwie, przywitała mnie ciepłym uściskiem. Dom Teodora był czymś więcej niż tylko domem. Był materializacją wizji architektonicznej, miłości i zaufania do mojego talentu. Na piątym piętrze czekało moje studio, które Teodoro utrzymywał przez lata. Stoły do rysowania, komputery, szuflady pełne materiałów, stare szkice. Zawsze wierzył, że wrócę. Tam, w tym miejscu, poczułam po raz pierwszy, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. Witulia ogłosiła, że spotkanie z zarządem odbędzie się następnego dnia i że wyzwania Hartfield czekają. Spojrzałam na teczki w moich rękach, łzy cicho spływały po policzkach. To była chwila, by uczcić moją przeszłość, objąć teraźniejszość i budować przyszłość. Następnego ranka w São Paulo powietrze było gęste od wilgoci i szumu miejskiego życia. Sofia, ubrana w prosty, ale elegancki garnitur, weszła do imponującego biurowca Hartfield Architektura. Korytarze były wypełnione cichym szelestem kroków pracowników, którzy rzucali ukradkowe spojrzenia na nową szefową. Każdy z nich znał legendę Teodora Azevedo, a teraz przyszła ja zastąpić jego podopieczna, wychowanka, kobieta, która miała przejąć imperium architektoniczne, którym zarządzał przez dekady.
Recepcjonistka, młoda kobieta z uśmiechem pełnym profesjonalizmu, wskazała windę. Na piąte piętro, proszę pani. Tam czeka pani gabinet i spotkanie z zarządem. Sofia wcisnęła przycisk i spojrzała przez szybę windy, obserwując tętniące życie miasta poniżej. Czuła mieszankę ekscytacji i niepewności. Myśli o Ricardo i przeszłości nadal powracały jak cienie, ale teraz były tłem dla nowego rozdziału jej życia. Po wejściu na piąte piętro powitał ją sekretarz, mężczyzna w średnim wieku, o surowym wyrazie twarzy, który wydawał się znać każdą tajemnicę firmy. Pani Azevedo, zarząd jest gotowy na spotkanie. Proszę za mną. Kropka. Przechodzili przez przestronne biuro z panoramicznymi oknami, które oferowały widok na całe São Paulo. Każdy detal wnętrza, od nowoczesnych mebli po minimalistyczne dekoracje, świadczył o sukcesie i prestiżu, który Sofia miała teraz kontynuować. Spotkanie odbyło się w sali konferencyjnej o wysokim suficie, gdzie przy długim, błyszczącym stole siedzieli członkowie zarządów 5 osób, które były kluczowe dla decyzji strategicznych Hartfield Architektura. Ich spojrzenia były mieszanką sceptycyzmu i ciekawości, oceniając nową szefową. Sofia, cieszymy się, że dołączyłaś do nas, rozpoczął przewodniczący, mężczyzna o siwych włosach i ostrych rysach twarzy. Ale zdajemy sobie sprawę, że nie masz doświadczenia w prowadzeniu firmy tej skali. Jak zamierzasz sprostać oczekiwaniom Teodora? Sofia wzięła głęboki oddech i spojrzała prosto na wszystkich zgromadzonych. Nie mam doświadczenia w zarządzaniu firmą, ale znam architekturę, znam wizję Teodora, a przede wszystkim znam wartość pasji i zaangażowania. Chcę kontynuować jego dziedzictwo, wprowadzając nowe pomysły i strategie, które pozwolą Hartfield rozkwitnąć jeszcze bardziej. Jej głos był spokojny, lecz stanowczy. Członkowie zarządu wymienili spojrzenia, a atmosfera napięcia zaczęła się rozluźniać. Pierwsze dni w firmie były pełne intensywnej nauki. Sofia przeglądała projekty w toku, zapoznawała się z dokumentacją, spotykała się z architektami, inżynierami i klientami. Każde spotkanie było wyzwaniem. Musiała zdobyć szacunek zespołu, udowodnić swoją wiedzę i zrozumienie rynku. Jej przeszłość nie mogła być przewagą ani przeszkodą, liczyły się umiejętności i determinacja. Jednak przeszłość nie dawała o sobie zapomnieć. W pierwszym tygodniu do biura przyszła wiadomość od Ricardo, teraz w liście, nie osobiście, z pogróżką i wyzwaniami. Nie sądziłaś chyba, że tak łatwo przejmiesz moje miejsce. To moja gra i jeszcze nie skończyłam.
Sofia spojrzała na list z mieszanką złości i determinacji. To nie była kwestia zemsty, ale konieczność udowodnienia sobie i światu, że jest wystarczająco silna, by stanąć na własnych nogach. Pierwsze projekty pod jej kierownictwem wymagały nie tylko wizji, ale także strategicznego myślenia. Klient z rynku luksusowych nieruchomości wymagał modernizacji rezydencji w Hardens, zachowując jednak klasyczny styl Teodora. Sofia musiała połączyć tradycję z innowacją, co było wyzwaniem, biorąc pod uwagę ograniczenia budżetowe i wymagania estetyczne. Każdy rzut, każda decyzja projektowa była testem jej kompetencji i kreatywności. Podczas jednej z takich sesji spotkała młodego architekta, Mateusza, który pracował w firmie od lat. Był sceptyczny wobec nowej szefowej, ale w trakcie dyskusji Sofia wykazała się wiedzą, która zyskała jego uznanie. Nie wiedziałem, że masz takie oko do detali, powiedział cicho, gdy wychodzili z sali konferencyjnej. Teodoro zawsze wierzył w ciebie. Teraz ja też zaczynam wierzyć. Wieczorem, po długim dniu spotkań i analiz, Sofia wróciła do rezydencji Teodora. Widok panoramy miasta oświetlonego milionami świateł sprawił, że poczuła ciężar odpowiedzialności, ale także siłę i nadzieję. Każdy krok, każda decyzja, każdy projekt był elementem drogi ku odzyskaniu siebie i swojej niezależności. Jej telefon wibrował, nowa wiadomość od Witulia. Pamiętaj, Sofia, wkrótce będziesz musiała podjąć pierwsze kluczowe decyzje finansowe i strategiczne. Rynek nie czeka. Spojrzała na ekran, a serce zabiło szybciej. To był dopiero początek. W tym momencie zdała sobie sprawę, że w świecie luksusu i władzy nie ma miejsca na błędy, każda decyzja miała konsekwencje, a każdy ruch był obserwowany. Noc w São Paulo była spokojna, ale w sercu Sofii trwała burza ambicji, odwagi i pragnienia udowodnienia sobie, że potrafi przetrwać i rozkwitnąć w świecie, który zawsze wydawał się niedostępny. Pierwsze wyzwania zostały podjęte, pierwsze sojusze zawarte, a pierwsze konfrontacje z przeszłością wciąż czekały za rogiem. Kolejne dni w Hartfield Architektura były intensywne. Sofia coraz bardziej wchodziła w rytm firmy, zdobywając nie tylko respekt, ale też uwagę mediów branżowych. Jej nowatorskie podejście do projektów przyciągało klientów, którzy wcześniej woleli współpracować z Teodorem. Jednak z sukcesem przychodziły też nowe wyzwania, zarówno te zawodowe, jak i osobiste. Pewnego poranka, podczas przeglądania dokumentów projektowych w swoim gabinecie, Sofia otrzymała tajemniczy e-mail. Nadawca pozostawał anonimowy, a treść była enigmatyczna. Nie wszystkie karty zostały odsłonięte. To, co wydaje się sukcesem, może być pułapką.
Przesunęła palcem po ekranie, próbując zrozumieć sens słów. Ktoś obserwował każdy jej ruch i każdy projekt. Z jednej strony czuła się zaniepokojona, z drugiej wiedziała, że musi zachować spokój i działać strategicznie. Po południu zorganizowano spotkanie zespołu projektowego dotyczące nowego kontraktu na rewitalizację historycznej rezydencji w Ville Madeleine. Sofia zdecydowała się zaprosić do współpracy zewnętrznego konsultanta do spraw renowacji zabytków, Julię. Była to kobieta o imponującym doświadczeniu i renomie w branży, a jej przybycie wzbudziło mieszane reakcje wśród stałych pracowników. Niektórzy obawiali się, że Julia może zagrozić ich pozycjom w firmie. Sofia zorganizowała krótką prezentację. Każdy projekt to nie tylko architektura, ale opowieść. Musimy połączyć nowoczesność z historią, zachować charakter budynku i dodać elementy, które uczynią go wyjątkowym dla naszych klientów. Jej głos był pewny, a gesty zdecydowane. Julia skinęła głową, doceniając jej profesjonalizm. Mateusz, który wciąż był ostrożny wobec nowej szefowej, zaczął dostrzegać w Sofii nie tylko kompetencje, ale i wizję. Wieczorem Sofia spotkała się z Witulia, która przybyła do São Paulo specjalnie, aby omówić strategię ekspansji firmy. Musisz pamiętać, Sofia, mówiła Witulia, że w tym świecie lojalność jest rzadka, a zdrada może przyjść z najmniej oczekiwanej strony. Obserwuj wszystkich, nawet tych, którzy wydają się przyjaźni. Sofia słuchała uważnie, zdając sobie sprawę, że ryzyko w świecie luksusowych nieruchomości nie dotyczy tylko projektów, dotyczy również ludzi. W kolejnym tygodniu pojawił się nowy klient, znany deweloper z Rio de Janeiro, który planował luksusowy kompleks mieszkalny. Jego wymagania były wysokie, a oczekiwania wręcz nierealistyczne. Sofia zorganizowała spotkanie z zespołem, analizując każdy detal projektu. Nie możemy pozwolić sobie na kompromisy, ale musimy znaleźć balans między marzeniem klienta a realnymi ograniczeniami. To nasza szansa na pokazanie, że Hartfield architektura potrafi przekraczać granice. Jednak nie wszystko w firmie szło gładko. W biurze pojawiły się plotki o wewnętrznych konfliktach. Niektórzy pracownicy czuli się zagrożeni po awansie Sofii i jej bliskiej współpracy z Julią. Atmosfera stała się napięta, a Sofia musiała umiejętnie zarządzać ludźmi, równoważąc autorytet z empatią. Każde słowo, każdy gest były obserwowane i analizowane przez zespół. Pewnego wieczoru, po długim dniu w biurze, Sofia znalazła w swojej skrzynce prywatny list, tym razem w tradycyjnej kopercie, podpisany inicjałami RA.
Twoje zwycięstwa są krótkotrwałe. Nie pozwolę, byś przejęła to, co należy do mnie. Kropka. Serce Sofii zabiło szybciej. To była jasna wiadomość od Ricardo. Wiedziała, że nadchodzące dni nie będą łatwe. Nie mogąc zostawić sprawy przypadkowi, Sofia zorganizowała spotkanie z prawnikiem firmy, który doradził jej w kwestiach kontraktów i strategii ochrony prawnej. Każdy ruch Ricardo mógł mieć konsekwencje finansowe i prawne, dlatego Sofia wiedziała, że musi działać z rozwagą i determinacją. W międzyczasie, w pracy, Sofia nawiązała nowe sojusze. Mateusz zaczął ją wspierać w projektach, Julia dzieliła się swoim doświadczeniem, a inni pracownicy, widząc skuteczność i wizję Sofii, zaczęli powoli dostosowywać się do jej stylu kierowania. Każdy dzień był testem, a każda decyzja miała wpływ na przyszłość firmy i jej samej. Pod koniec tygodnia Sofia postanowiła odwiedzić rodzinę w rezydencji Teodora, szukając chwili spokoju i refleksji. Widok ogrodu oświetlonego zachodzącym słońcem przypomniał jej dzieciństwo w chwilę, kiedy świat wydawał się prostszy, a decyzje mniej skomplikowane. Teraz każdy ruch wymagał planowania, strategii i odwagi. Wieczorem, gdy siedziała przy oknie i patrzyła na miasto pełne świateł, otrzymała wiadomość od Witulia. Sofia, nadchodzi czas, aby ujawnić pełnię swojej strategii. Twój największy test zaczyna się teraz. Pamiętaj, musisz być gotowa na wszystko. Sofia westchnęła, czując ciężar odpowiedzialności, ale również siłę. Wiedziała, że aby przetrwać i zwyciężyć, musi zjednoczyć swoją przeszłość z teraźniejszością i przygotować się na nadchodzące wyzwania. W tej nocy sen był przerywany, obrazy projektów, rywalizacji i tajemnic splatały się w jej głowie. Sofia zdała sobie sprawę, że świat, który teraz obejmuje, wymaga nie tylko talentu, ale także inteligencji, odwagi i nieugiętej determinacji. Nadchodzące dni przyniosą wyzwania, których nigdy się nie spodziewała, a jednocześnie szanse, które mogą zmienić wszystko. Sofia obudziła się wcześnie, jeszcze zanim miasto rozbudziło się do codziennego zgiełku. Jej myśli krążyły wokół kontraktów, które miała finalizować, i wiadomości od Ricardo, który zdawał się być krok przed nią na każdym kroku. Ostatni list R.A. nie dawał jej spokoju, w jego słowach czuła zarówno groźbę, jak i wyzwanie. Wiedziała, że aby odnieść sukces, musi przewidzieć ruchy przeciwnika i działać szybciej niż on. W firmie atmosfera była napięta. Niektórzy pracownicy zaczęli otwarcie kwestionować decyzję Sofii, a plotki o jej awansie i preferencjach wśród zespołu rozprzestrzeniały się jak ogień.
Sofia postanowiła zorganizować zebranie wszystkich pracowników, aby wyjaśnić swoją wizję i przekonać ich, że współpraca i jedność są kluczem do sukcesu. Każdy z was ma swoje talenty i doświadczenie, które są nieocenione dla naszych projektów, mówiła, patrząc w oczy każdego członka zespołu. Nie chodzi tu tylko o moje decyzje. Chodzi o to, aby Hartfield Architektura stała się miejscem, w którym nasze pasje spotykają się z profesjonalizmem. Każdy projekt to szansa, aby pokazać, co potrafimy. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Większość zespołu słuchała uważnie, choć niektórzy wciąż byli sceptyczni. Po spotkaniu Sofia skontaktowała się z Julią, aby omówić szczegóły rewitalizacji rezydencji w Ville Madeleine. Musimy uwzględnić każdy szczegół, od historycznych elementów architektonicznych po nowoczesne udogodnienia, powiedziała Sofia. Julia kiwnęła głową. Mam już kilka propozycji, które połączą tradycję z nowoczesnością. Będziemy musiały działać szybko, bo czas jest naszym największym wrogiem. Jednak praca nad projektami nie była jedynym wyzwaniem. Ricardo, nie tracąc okazji, zaczął wprowadzać przeszkody, kontaktował się z klientami, oferując niższe ceny i szybkie terminy realizacji, próbując podważyć autorytet Sofii. Każdy ruch Sofii wymagał teraz nie tylko kreatywności, ale i strategii biznesowej. Wieczorem Sofia postanowiła udać się na spacer po São Paulo, aby oczyścić umysł i przemyśleć kolejne kroki. Miasto nocą wyglądało jak mozaika świateł i cieni. Każda ulica przypominała jej, że rywalizacja w świecie luksusowej architektury jest równie skomplikowana jak labirynt ulic, którymi przechodziła. Podczas spaceru Sofia otrzymała wiadomość od Mateusza. Musimy spotkać się w biurze. Jest coś, co powinnaś zobaczyć. To może zmienić naszą strategię. Zaintrygowana, wróciła do firmy. Mateusz czekał na nią przy stole konferencyjnym, trzymając w ręku folder pełen dokumentów. Znalazłem informacje o nowych inwestorach, którzy mogą być zainteresowani naszymi projektami, ale są też powiązani z Ricardo. Jeśli nie będziemy ostrożni, mogą wykorzystać nasze plany przeciwko nam, wyjaśnił. Sofia przejrzała dokumenty i od razu poczuła ciężar odpowiedzialności. Każda decyzja teraz mogła mieć konsekwencje finansowe i strategiczne. W międzyczasie, w firmie, Julia wprowadzała innowacje do projektu rewitalizacji, angażując zespół i ucząc ich nowych technik. Sofia obserwowała jej działania, doceniając profesjonalizm i umiejętność motywowania innych. To była cicha lekcja dla zespołu, że współpraca i dzielenie się wiedzą są równie ważne jak rywalizacja. Kolejne dni przynosiły nowe wyzwania. Klient z Rio de Janeiro zwiększył wymagania, a inwestorzy wprowadzili dodatkowe ograniczenia.
Sofia musiała znaleźć balans między oczekiwaniami klientów, wymaganiami rynku a zachowaniem jakości projektów. Każda rozmowa, każdy e-mail były teraz strategicznym posunięciem. Pewnej nocy, gdy Sofia wracała do domu, spotkała Witulia na kawę. Musisz być gotowa na wszystkie ruchy Ricardo, powiedziała. Nie chodzi tylko o projekty, chodzi o to, kto kontroluje rynek, kontakty i wpływy. Twój sukces zależy od tego, jak dobrze potrafisz przewidywać ruchy przeciwnika. Sofia kiwała głową, wiedząc, że świat, w którym teraz żyje, wymaga nie tylko talentu, ale i zimnej kalkulacji. Na końcu tygodnia, gdy Sofia przeglądała swoje notatki i plany, poczuła, że nadchodzi punkt krytyczny. Każdy projekt, każda decyzja i każdy ruch Ricardo były częścią większej gry. Aby utrzymać się na szczycie, Sofia musiała nie tylko wykazać się kreatywnością i wiedzą, ale również inteligencją strategiczną i umiejętnością przewidywania konsekwencji swoich działań. W nocy, siedząc przy biurku i patrząc na miasto oświetlone tysiącem świateł, Sofia zdała sobie sprawę, że nadchodzi czas decydujących ruchów. Musi zjednoczyć swoje sojusze, wykorzystać swoje umiejętności i stawić czoła rywalizacji, która z każdą godziną staje się coraz bardziej bezlitosna. Sofia obudziła się wczesnym rankiem, czując, że nadchodzi decydujący dzień. Każdy jej ruch, każda rozmowa, a nawet każda myśl była teraz częścią większej strategii. Wiedziała, że Ricardo przygotował własne plany, a konkurencja nie śpi. Jednak tym razem Sofia miała przewagę. Doświadczenie zdobyte w poprzednich tygodniach, zaufanie zespołu i nową wizję, która mogła odmienić wszystko. W firmie panowała nerwowa cisza, jakby wszyscy czekali na pierwszy ruch. Sofia zebrała zespół w sali konferencyjnej. Dzisiaj nie chodzi tylko o projekty ani o kontrakty, zaczęła, patrząc w oczy każdemu członkowi zespołu. Chodzi o naszą przyszłość, o to, jak zostaniemy zapamiętani. Musimy działać razem, przewidywać ruchy konkurencji i wykorzystywać każdą okazję, jaka się pojawi. Mateusz wcisnął w jej ręce dokumenty z informacjami o planach Ricardo. Sofia przejrzała je uważnie. Każdy szczegół, każda notatka, każda inwestycja była teraz potencjalnym punktem przewagi. Wiedziała, że musi działać szybko i zdecydowanie. Julia, pełna energii i pomysłów, pokazała nowe koncepcje rewitalizacji rezydencji w Villa Madeleine. Sofia przyglądała się projektom, dostrzegając w nich nie tylko estetykę, ale i strategiczny potencjał. To jest nasza siła, powiedziała do zespołu.
Łączymy kreatywność z efektywnością. To będzie nasza karta przetargowa w negocjacjach z inwestorami. Tymczasem Ricardo przygotowywał swoje ruchy. Spotykał się z klientami, oferując niższe ceny i szybkie terminy, próbując podważyć autorytet Sofii. Ale Sofia była gotowa. Z każdą wiadomością, z każdą rozmową z klientami, jej strategia stawała się coraz bardziej precyzyjna. Wiedziała, kiedy ustąpić, a kiedy walczyć o swoje. W południe Sofia udała się na spotkanie z kluczowym inwestorem z Rio de Janeiro. Sala konferencyjna była imponująca, a atmosfera napięta. Sofia rozpoczęła prezentację, pokazując dokładnie, jak jej projekty mogą przynieść nie tylko estetyczne, ale i finansowe korzyści. Każdy slajd był przemyślany, każda odpowiedź na pytania inwestora wyważona i pewna. Widzę, że macie jasno określoną wizję i doskonałą strategię realizacji, powiedział inwestor po prezentacji. To nie tylko architektura, to biznes i innowacja w jednym. Jestem zainteresowany współpracą. Sofia uśmiechnęła się delikatnie, wiedząc, że zdobyła przewagę. Po spotkaniu, w drodze powrotnej do firmy, Sofia otrzymała wiadomość od Witulia. Dobrze zrobiłaś. Teraz czas na finałowe posunięcie. Słowa te brzmiały jak zaproszenie do ostatniego etapu rywalizacji. Sofia wiedziała, że moment kulminacyjny nadszedł. Wieczorem, w firmie, Sofia zorganizowała spotkanie zespołu. Musimy działać skoordynowanie, powiedziała. Każdy z was ma kluczową rolę. Działamy teraz razem, aby wykorzystać wszystkie nasze atuty i zakończyć tę rywalizację zwycięsko. Zespół, zainspirowany słowami Sofii, wziął się do pracy z niespotykaną energią. Każdy projekt był realizowany perfekcyjnie, każdy kontakt z klientem prowadzony z najwyższą starannością, a każde posunięcie strategiczne miało jasno określony cel. Sofia obserwowała, jak jej wizja staje się rzeczywistością i czuła satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. Tymczasem Ricardo próbował podejmować ostatnie próby podważenia pozycji Sofii, ale okazało się, że wszystkie jego działania były przewidziane i skutecznie neutralizowane przez dokładne planowanie i współpracę zespołu. Sofia, wykorzystując swoje doświadczenie, wyczucie rynku i umiejętności strategiczne, przewyższyła go na każdym polu. W końcu nadszedł moment, który zdecydował o zwycięstwie. Inwestorzy zaakceptowali projekty Sofii, kontrakty zostały podpisane, a firma Hartfield Architektura umocniła swoją pozycję na rynku. Sofia poczuła ogromną ulgę i satysfakcję. Wszystkie trudności, wszystkie przeszkody i rywalizacja były teraz za nią.
Wieczorem, gdy Sofia siedziała w swoim biurze i patrzyła na rozświetlone miasto, poczuła dumę i spokój. Wiedziała, że pokonała przeszkody nie tylko talentem, ale i wytrwałością, inteligencją i umiejętnością przewidywania ruchów przeciwnika. To była lekcja życia, że sukces to nie tylko kreatywność, lecz także strategia, odwaga i umiejętność pracy zespołowej. Na zakończenie dnia Sofia wysłała wiadomość do zespołu. Dziękuję wszystkim za wsparcie i poświęcenie. To był nasz wspólny sukces. Razem możemy osiągnąć wszystko, co sobie wymarzymy. I tak, w cieniu rywalizacji i wyzwań, Sofia stała się nie tylko liderką, ale symbolem determinacji i mądrości. Jej historia była dowodem na to, że ciężka praca, współpraca i inteligentne decyzje mogą przezwyciężyć każdą przeszkodę.